Witam. Pewnie ci, co oglądają filmy dłużej, to wiedzą, że miałem kiedyś kosę spalinową z Castoramy i mam. I miałem z tym silnikiem Maxter Out. Nie wiem, który to był rok zakupu. Tutaj nie wiem, czy znajdę gdzieś. Może tu. Patrzę, patrzę, nic nie widzę. Nie wiem, to może zobaczymy na filmach. No i wymieniłem te... Ktoś mi powiedział, że zepsuła mi się kosa i taką poradę dostałem i kupiłem silnik. Okej, kupiłem silnik, kosa chodzi. Ale później ktoś mi dał drugą poradę. Kup se gaźnik za 30 zł. Kupiłem gaźnik i mam teraz dwa silniki. A dzisiaj od dobrego kolegi przywiozłem sobie ten cały wałek napędzający z tą głowicą. Tu z kierownicą. Brak tylko tej osłony łączącej z silnikiem i sprzęgłem. Ale to już jest nieduży wydatek, bo to w granicach 30, 50, 60 zł w porywach. Powinienem to sobie dokupić. O, widzicie? Tutaj wyjąłem, żeby sprawdzić, ile jest frezów. Bo wtedy, żeby dobrze pasowało do połączenia. Bo co z tego, jak kupię, a będzie zła liczba frezów. No tutaj jest podłączenie linki do gazu. Tutaj do zapalenia, do włączenia i zgaszenia. A całość sterowania mamy tutaj w tej rączce. Powiem tak. Włączenie, wyłączenie, ale tutaj jest włącznik, wyłącznik. A tu jak chcemy włączyć na stałą pracę, naciskamy tu i mamy stałą pracę. Dopiero po zwolnieniu. Trochę lewą ręką to mi trudno to wam pokazać. O, ale no nie wiem, nie mogę pokazać lewą ręką. Ale w każdym bądź razie coś takiego jest. No teraz dalej biorę się jeszcze za czyszczenie i kolega ma jeszcze sprawdzić. Może się okaże, że będzie miał tą osłonę sprzęgła od kosy spalinowej. To tak się nazywa. No to jest, wiecie, kierownica. No tutaj coś jest zardzewiała śruba, ale zaraz sprawdzimy, co tutaj się dzieje. Zaraz jeszcze mam śruby nierdzewne. A tutaj gdzieś już, o tu już zastosowałem. Zaraz wam pokażę, jak to ładnie wyszło. Patrzcie. O, zobaczcie. Tu są śruby nierdzewne. 4 śruby M5.
4 śruby M5. Szpula oczywiście ta, co ja kupiłem, pasuje gwint. No tutaj tych śrub pozostałych nie będę wymieniał. Osłona jest troszeczkę, znaczy ostrze jest lekko przyrdzewiałe, ale jak to się mówi, darowanemu koniowi nie wolno zaglądać w zęby. To tylko wam tak dla informacji. Ale to posmaruję zaraz doktorkiem i powinno być lepiej. Posprawdzam oczywiście wszystkie śruby. O, tu posmaruję także też tym doktorkiem. Najpierw potraktuję je szczoteczką drucianą, a później doktorkiem. No bo co z tego, że pryskać na rdzę, jak to będzie wszystko odłazić. Także wkrótce będzie odpalenie tej kosy. No i myślę, że wszystko będzie ok. Chodzi mi o to, żeby samochodem nie wozić w jedną i w drugą stronę, bo mieszkam gdzie indziej, warsztat gdzie indziej i tak wozić teraz tym już nie chcę. Zanim ona będzie jechała samochodem, to musi tydzień wywietrzyć, nie być odpalana i wtedy pojedzie. A paliwo tam do tamtej kosy będę sobie kupywał rowerkiem. A co będę potrzebował na rok? 2 litry, 3 litry paliwa to jest tyle, co, jak to się mówi, kot napłakał. Tutaj więcej zużywam, bo tu zobaczcie, mam większą działeczkę. No, tutaj ktoś powie, takie brody pozostawiał. Dlaczego pozostawiał? Dlatego, bo chciał. Bo mam kolegę, który ma cielaczka i baranka i przyjeżdża do mnie i co jakiś czas sobie odbiera. Jak on mi powie, żeby mu nakosić, Jacek bierze i kosi. Tutaj też mam wykoszone, zobaczcie, ścieżki. Trochę deszcz popadał i podrosło. A dlaczego nie wykaszam tak nisko? A to też jest taka sprawa, że żeby jak będzie duże słońce, upał, żeby nie wypalało trawy. Także dzisiaj fajny dzień. Dzisiaj za 2 godziny mecz. Także na razie dziękuję i zapraszam na mój kanał Maliny i inne rośliny. Tam jest o przyrodzie. Udało mi się w tym roku, że zakwitły mi moje borówki. Maliny i inne rośliny to jest mój kanał trzeci. No, on już jest tam dawno, niektórzy zaglądają. Dziękuję.